Witajcie na vlog Nicole TV. Dzisiaj będziemy grać w grę,
Tom Gold Run.
ale najpierw zaczniemy od pozdrowień.
Tak, oczywiście pozdrowienia pierwsze.
Tak. Pozdrawiamy DLPS
LPS, tylko DLPS.
LPS, tak.
Też napisała, że ma ultraplastelinę, tylko że magnetyczną i jest niebieska. Super, my też byśmy chcieli.
No.
Zobaczymy gdzieś w sklepie, to kupimy i pokażemy.
I może jeszcze świecącą.
Pozdrawiamy cię. Tak, o, Antek będzie świecić.
Tak. <laughs> Pozdrawiamy różową Kati.
Przypominam, że Katy miała 9.
Urodziny.
urodzinki.
<laughs>
Pozdrawiamy, wszystkiego najlepszego życzymy.
Tak.
Pozdrawiamy Julia Kwiatkowska i jej pieska Jorka, tak jak nasz.
No.
Jej pieska Jorka od jego. Pozdrawiamy.
Tak,
Pozdrawiamy Zenon Żeromski
pozdrawiamy Nikolę Piątkowską.
oraz jej pieski Daisy i Restora oraz całą rodzinę.
Tak, pozdrawiamy
Pozdrawiamy serdecznie Was. Pozdrawiamy
Niki
And Kunia MSP.
P.
Aha, oraz jej chomiczka Kuleczkę. O, Kuleczkę.
No.
Pozdrawiamy Grzegorz Stecko.
Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy
Pozdrawiamy Tchę.
Gabi Pro LPS LPS.
Pozdrawiamy.
Tak.
Jak tam dzisiaj na kręglach było?
<laughs> No.
My też graliśmy, ja byłem kręglem. Nie, kulą. Ha.
Antek.
No nie, żartuję, żartuję.
Właśnie. Pozdrawiamy Julkę Wandę Cieślak.
Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy.
Zaczynamy?
Tak, zaczynamy.
No to odpalaj!
Odpalam.
Ale fajna muzyczka!
No. O, samolot, Antek.
Wow! Ale fajnie wysoko lecisz! Teraz zbieraj wszystkie!
I koniec. <laughs> Babeczkę.
Fajowska ta gierka!
Ej, to.
Wcinamy, wcinamy go!
Ej, Antek.
Ale fikołek!
No, dzięki, Antek. Dziękować.
Fajna, fajna ta gierka, polecamy! Tom Gold Run! Tam na dole w opisie napiszemy dane. Można ją ściągnąć w sklepie Play. Na Android.
O nie.
No i jak?
No i tak.
No jeszcze raz spróbuj.
Ale nie mam bomb. Zaraz
No spróbuj, spróbuj. I go! Dalej lecimy.
Tym razem mi się chyba uda.
Skup się, skup się. Na mnie się nie patrz w ogóle.
Okej. Trudno się nie patrzeć na ciebie, wiesz?
Graj, graj. Ale mnie poniosła ta muzyczka.
<laughs> Antek. Piąty sejf. 5 sejfów mam.
Super. Dobra jesteś w tą grę, dobra.
Wiem.
Tak jak ja.
Kolejny tort. A mam.
Zjadłbym sobie takie.
Jej.
W międzyczasie chciałem pozdrowić wszystkich widzów oglądających. Dzisiaj było mało pozdrowień na początku, ale pozdrawiamy was wszystkich, jesteście wspaniali. I bawimy się dalej.
Nie, Antek, znów. <laughs>
No spróbuj ostatni raz jeszcze.
Okej.
Tylko teraz się skup naprawdę.
Tylko sejf otworzę. A nie, nie mogę, bo nie mam bomb. Zapomniałam.
A, to daj, ja go tam z nogi otworzę.
No.
Pa!
Antek, Antek, Antek.
Nie mogę. Co to?
Teraz jak przegram, no to jeszcze jedno życie.
Kask, tada, tada, pa! Wow! Uderzyłem się o kamerę.
Mam fajny kask. Jak przegram, to mam jeszcze jedno życie. <laughs>
Wow! Ale już zaraz chyba on zniknie.
I
Jest! Save!
szósty!
Patrz, patrz tam się ciebie. Już tak nie ryzykuj.
Fajna ta gierka.
No.
Kaktusy? Pewno kują?
<laughs> No, na pewno. No co to za tak...
Ja kiedyś usiadłem na kaktusie tyłkiem. Tak, wystartowałem! Mówię ci.
Jej. Samolot!
I lecimy!
Jej! Antek.
I tańczę wtedy? Jest, też jestem na dole już. No nie! Nie, nie mogę patrzeć na to.
A reklamę włączyć?
Nie, nie.
Nie.
No dobra, daję ci jeszcze jedną grę. Taki prezent od Antka, wiesz?
Oj, dzięki. Czekaj, chyba bomby dostałam. Nie, nie.
Zobacz, nie zostałaś?
Nie dostałam. Antek.
A tam te bomby.
Muszę mieć 40, 34 bomb.
34?
Tak.
A ile masz, nie wiesz?
0.
Jak zero?
No 0.
O, może jutro dostaniesz, jak będzie nowy dzień.
No.
Ale muszę ci przyznać, że podoba mi się ta gra, tak?
Bomba! Bomba! Mam jedną bombę!
Jest!
Jest!
To jeszcze tylko 35! <laughs> No to dużo trochę, nie?
O czym ja myślałam?
No nie wiem właśnie.
Chyba o bombach.
No nie wiem. No dobra. Niech zobaczę tu na czas, ile tu zostało. Dobra, jeszcze możesz sobie raz zagrać. A dom budujesz?
Kusiła mnie. Tak. No, ładny domek chociaż.
Chciałbym taki domek dla świeżaków, wiesz, tak mi się marzy.
Zobacz, teraz kaktus.
Co kaktus?
No, mi wynosi kaktus.
Misją, coś tu jest napisane, tam było napisane.
Kolejnym razem przeczytasz.
Dobra. Może Mission Impossible! O, znów mnie nosi na noga. <laughs>
Małbyś mi nie dawać drugiej szansy.
Jaka guła! No nie! Coś ty zrobiła?
Coś.
Ha! Wciśnij to go, zobaczymy tą misję, co tam jest. Czekaj. Tam czytałem, tak. Poczekaj. Co to było?
Ja nic nie wciskałam!
Co to było?
Nie wiem!
Ty mały oszuście, ty!
<laughs> Ja?
Tak, specjalnie wcisnąłem, żeby lecieć tym kotkiem, a mnie znowu ta noga coś ciągnie, wiesz?
Nie. Antek, no.
Co ty dostałeś?
Ła, ła, ła.
Super. Super. A super. Juhu!
Dzieciaczki, odwiedzajcie naszego Facebooka, prawda, Nikola?
Tak!
Odwiedzajcie też, jesteśmy na Facebooku.
Oczywiście.
Tam na dole w opisie będzie.
<laughs>
Polecam.
Torcik. A mam.
I polecajcie nasz kanał całemu światu.
Tak.
A co tam? Ta, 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 ta.
Ta, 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 ta. Właśnie to jest najlepsza muzyczka.
Muzyczka jest taka rockowa jak ja. Co?
A coś.
Ale. Dobra, poczekaj. A zamknij to tutaj tym guziczkiem. O, widzisz, tu misja jest napisana, coś wciśnij. Mega.
Mam to nacisnąć?
No weź coś tam naciśnij. Aha! Że musisz jakąś misję zrobić podczas grania. Zebrać torty, ile? Nie, nie.
5, 55.
Nie, to jest godzina 55 napisana. Że może przez godzinę 55 musisz zbierać te torty?
A ile to? No.
Coś takiego. Dobra, zamykamy. I żegnamy się, tak, Nikola?
Tak.
Machamy do widzów.
Pa, pa.
Pa, pa, pozdrawiamy, subskrybujcie, lajkujcie nasz kanał.
Lajkujcie.
Pa, pa.
Pa, pa.
Idę zamknąć tutaj moimi oczami. Patrzcie się na moje oczy piękne.
Pa, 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 pa.
Pa, pa, pa.
Pa, pa.